Życie rodzinne było życiem, w którym dążenia i cele były jednakowe, w którym trwał wzajemny szacunek i niezmierna miłość. Każdej chwili rozmów, wymiany myśli, bliskości towarzyszył smak czegoś nowego, dotąd nieodkrytego. Wszystko razem. Stała wymiana uczuć, rzeczy. Jedno wspólne życie z tymi samymi dążeniami i celami, wzajemnym szacunkiem i niezmierzoną miłością. O posmaku nowości, tak drogi w każdej chwili rozmowy, wymiany myśli, bliskości. Podczas trwającego nieomal pół wieku wspólnego życia stwierdzam w obliczu Boga, nigdy nie odczuwałam nawet chwili nudy, przesytu czy zmęczenia.
Szczęść Boże, witamy Was bardzo serdecznie w tym kolejnym dniu parafialnej oktawy, oktawy małżeńskiej. Kiedyś dane nam było odwiedzić północny kraj Finlandię. Tam dotarliśmy do kościoła katolickiego i ku naszej radości okazało się, że proboszczem jest ksiądz Krystian, pochodzenia gliwiczanin. Chwilę z nim rozmawialiśmy i on nas zapytał, które jest najważniejsze przykazanie. Nie ukrywam, że zaskoczył nas tym pytaniem tak postawionym i tak nagle. Nim zdążyliśmy pozbierać myśli, on nam odpowiedział, że najważniejsze jest słuchaj. Słuchaj Izraelu, słuchaj głosu swego Boga, słuchaj, jeden jest Bóg.
Żeby wysłuchać Słowa Bożego, żeby wysłuchać Boga, trzeba umieć zatrzymać się w ciszy i posłuchać głosu swojego sumienia. Ten głos sumienia odezwie się dopiero w ciszy. Żyjemy w nieustannie zmieniającej się przestrzeni dźwiękowej. Ten dźwięk otacza nas zewsząd. Więc to naszym staraniem powinno być, żeby zadbać o tą ciszę, bo dopiero wtedy usłyszymy siebie. Dopiero wtedy możemy faktycznie dokonać rachunku sumienia, dokonać refleksji, co było złego, co było dobrego, co ja w ogóle robię w życiu i dlaczego to robię. A zatem refleksja do słuchania siebie, słuchania swojego wnętrza, słuchania swojego sumienia, to cisza, warunek niezbędny do słuchania.
Bo tylko w tej ciszy wybrzmi to, co ważne, to, co niedostrzegalne, zagłuszane nieco codziennym hałasem. I tu jeszcze takie dwie małe refleksje. Jedna dotyczy takiej warstwy językowej. Zwróćcie uwagę, że jeżeli chcemy, żeby dzieci były takie, tak jak należy, takie jakbyśmy tego pragnęli, używamy słowa słuchaj. Słuchaj rodziców, słuchaj babci, jak pod jej opieką zostajesz, słuchaj pani w szkole. Prawda? Jest bardzo ważne to słowo, aby słuchać.
I drugie wspomnienie z początków naszego rodzicielstwa, kiedy nasz syn był taki jeszcze zasypiający w ramionach taty albo mamy. Zupełnie nie miałem pomysłu, co do niego mówić. Ze śpiewaniem byłoby tak, żeby jeszcze bardziej się rozbudził i byłoby już bardzo głośno, nic by nie było słychać, więc szukałem pomysłu, co by mu czytać. Chwyciłem pod ręką leżącą płytę i z tyłu zacząłem mu czytać wykaz utworów, włącznie z czasem ich trwania, i Karol się uspokoił. Słuchał głosu. Było to dla nas bardzo cenną podpowiedzią, że słuchanie swojego głosu nawzajem, wsłuchanie się w siebie prowadzi do tego, że potem usłyszymy coś, czego w hałasie nie jesteśmy w stanie wyłapać.
Do tego słuchania mamy też anatomicznie naturalną predyspozycję. Zobaczcie, mamy dwoje uszu i jedne usta. A zatem jeżeli tej proporcji będziemy przestrzegać, dwa razy bardziej słuchaj niż mów, to będzie dobrze.
A zatem do zobaczenia i do usłyszenia z Panem Bogiem.
Do usłyszenia z Bogiem.
A teraz uważnie posłuchajcie, przyjmijcie i wypełnijcie zadanie, misję na kolejny dzisiejszy dzień oktawy.
Słuchanie się nawzajem. Poczytajcie dzisiaj dla siebie nawzajem przez pół godziny. Każde z Was po kwadransie. Lekturę wybierzcie dowolnie. Zadbajcie o klimat. Dobra herbata, świeca, cisza, może park, może ogród.